Poznań miasto mokradłowe. Jako jedyny z Polski, z dużych miast, Poznań został zakwalifikowany do miast dbających o mokradła. Współczesny człowiek zaczyna doceniać ten ekosystem, który przedtem był niszczony, osuszany, a to jest tak ważne dla ochrony klimatu i wód gruntowych. I tą walkę władz miasta oraz społeczeństwa doceniono. Trwa walka z betonozą. Dąży się do tego, aby skanalizowane małe rzeczki i strumienie zostały wydobyte na powierzchnię. Zaledwie 4% powierzchni w Polsce zajmują mokradła i w tych 4% znajduje się miasto Poznań. Ten prestiżowy w świecie tytuł zdobyły następujące miasta europejskie: Genewa w Szwajcarii, Machelen, Belgia, Arles, Francja. Gdzie szukać w Poznaniu takich obszarów? No jest to m.in. Lasek Piątkowski, Traszki Ratajskie, Dolina rzeczki Cybiny Głównej, rzeki Warty, Strumienia Junikowskiego, rezerwat Żurawiniec, Bagienny Las, czyli Olsy w Dolinie Cybiny, niedaleko stawu Olszak. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. 1 luty 2025 rok. Koniec.